Dziewczynki, gotowe do szkoły? Zadania zrobione? Tak, mamo, zadanie z matmy było łatwe. To dobrze, cieszę się, że sobie radzicie. Czekam na was na dole. Tola, jakie zadanie z matmy? Przecież nic nie było. Jak to jakie? Mnożenie i dzielenie na ocenę. Całe dwie kartki. A tak, to. Julka, nie mów, że nie odrobiłaś zadania. Nie no, co ty, odrobiłam. Na pewno? No dobra, nie zrobiłam. Dasz odpisać? Please. Dziewczynki, szybko! Autobus wam ucieknie. Za późno, szkoła. O nie, nie mogę dostać kolejnego braku zadań. Co ja mam zrobić? Tola, pomóż. Chyba już nic nie możesz zrobić. Czekajcie chwilę, czytałyście to? Co się stało? Piszą, że szkoły zamknięte przez 2 tygodnie, a nauczyciele będą uczyć przez internet. Co takiego? Szkoły zamknięte? Słyszałaś to? Szkoła zamknięta! Jej! Nie musimy iść do szkoły! Ale ci się udało, farciara! No, teraz mam czas, żeby go odrobić! Jej, jej, szkoły zamknięte, szkoły zamknięte! Hej, mamo, słuchaj, popilnujesz Zosi? Muszę odwieźć bliźniaki do przedszkola. A ja nie idę do szkoły, a Lenka i Kubuś idą, ha, ha, ha. To niesprawiedliwe, my też chcemy zostać w domu. Nie dostałam żadnej informacji z przedszkola, więc chyba przedszkola działają normalnie. Jasne, jedźcie. Dopilnuję, żeby Zosia zrobiła zadania w domu. Ale fajnie, pogram sobie w gry, a potem się pobawię lalkami. Mam cały dzień na zabawę. Zosia, odrobiłaś lekcję? Jeszcze nie, odrobię wieczorem. Nie ma mowy. Jak tego teraz nie zrobisz, to później nie będzie ci się chciało. O, ale muszę. Tak, musisz. To nie wakacje, pamiętaj. No dobra, już odrabiam. Co my tu mamy? Matma, polski, zadanie pierwsze, drugie, szóste i siódme? Tak dużo? Och, zgłodniałam przez to wszystko. Dobrze, że zostało jeszcze trochę pizzy. Koniecznie z ketchupem. Ale pyszna. Może jeszcze trochę ketchupu. O, o. Trochę się poplamiło. Jak ci idzie, Zosia? Potrzebujesz mojej pomocy? Nie. A co to jest? Czy to plama z keczupu? Tak jakby. Jesz nad książkami? Pizzę? Zosia! Poplamiłaś ćwiczenia z matematyki. Jak teraz odrobisz lekcję? Sorry, babciu, nie chciałam. Oj, Zosia!
Mamo, za 5 minut mamy lekcję online z panią. Nie wchodź tam do pokoju i nie przeszkadzajcie. Dobrze, dziewczynki, będziemy cicho i nie będziemy przeszkadzać. Mogę już iść się bawić? A nie masz jeszcze czasem do zrobienia pracy plastycznej? Ach, no tak, jeszcze praca plastyczna. Narysuj swoją rodzinę na wakacjach. Takie nudy! Rysowałam to już z milion razy. Ja chcę sobie pograć. Chyba wiem, co zrobię. Tato, tato, pomalujesz ze mną? Strasznie się nudzę, pliska. Co? Ja i malowanie? Poproś lepiej babcię. Nie, ja chcę z tobą, proszę. Ale ja nie umiem, Zosia. Na pewno w szkole ładnie rysowałeś na plastyce. Przypomnij sobie. No, nie byłem najgorszy. Dostawałem same piątki i plus piątki. No widzisz, to malujemy. Ale to było dawno. To ja może namaluję naszą rodzinę. Malujemy naszą rodzinę. No dobra, niech będzie nasza rodzina. Ale dawno nie malowałem. Tu będę ja. O. I Iza. Nie najgorzej. A jak tobie idzie, Zosia? Ja muszę iść do ubikacji, ale zaraz wracam. Nie przerywaj malowania, tato. No dobra, to malujemy dalej. Jeszcze dzieciaki. Tata maluje, to ja mam trochę czasu, żeby sobie pograć. Ostatnie szlify i praca skończona. Chyba wyszło nieźle. Hej, a gdzie ta Zosia? Wyszła jakieś 20 minut temu. Oj, chyba już muszę wracać. Dość długo mnie nie było. Już jestem, tato. I jak ci idzie? No ja już skończyłem, a ty nawet nie zaczęłaś swojej pracy. Wow, tato, ale to ładne. Serio? Podoba ci się? No tak, jesteś prawdziwym artystą. Nie myślałeś o pracy jako malarz? To ja zabieram ten rysunek na pamiątkę. Hej, a nie dokończysz swojego? Ach, nieważne. Powiedziała, że jestem artystą? Artysta Bryan. Może jeszcze coś namaluję? Tak, namaluję portret. Tak, tutaj, tak. Nie ruszaj się. Miau. Kicia, nie ruszaj się. Maluję twój portret. Coś mi tu nie gra. Muszę zacząć od początku. Miau. Kicia, wracaj! Zobacz, babciu, zrobiłam pracę plastyczną. Ładnie?
Pięknie, Zosia, jaki ty masz talent do malowania. Po tacie. Babciu, babciu, jesteśmy w domku. A co wy tu robicie? Przecież mieliście być w przedszkolu. Wyobraź sobie, że przedszkola też są zamknięte. Podjeżdżam pod budynek, a tu informacja, że przez 2 tygodnie przedszkole zamknięte. Wyobrażasz sobie? Serio? Idziemy się bawić! Szybko! Tylko bądźcie cicho i nie wchodźcie do pokoju Julki i Toli. Mają lekcję online. Dzień dobry, dzieci. Czy wszyscy mnie dobrze widzą i słyszą? Dzień dobry, pani. My panią słyszymy i widzimy bardzo dobrze. Ja też. Ja też. Ja chciałam tylko powiedzieć, że Nikola nie ma internetu i nie mogła tu się połączyć z nami. W takim razie cieszę się, że mogliśmy się połączyć przez internet. Zaczynamy lekcję. Dzisiaj omówimy sobie lekturę Rany Julek. Mam nadzieję, że wszyscy przeczytali. Ja to przeczytałam, proszę pani, to było fajne. Mi też się podobało. Co to było? Julka, zachowuj się. Co? Ale to nie ja. Ja też nie, przysięgam. <laughs> Ktoś sobie beknął. Też to słyszeliście? Kto to był? Cześć, co robicie? Rany, Kuba! Beknąłeś? Sorki, zjadłem za dużo chipsów. Julka, Tola, co się tam dzieje? Możecie skupić się na lekcji? Przepraszamy, już jesteśmy. Okej, pośmialiśmy się trochę, ale wracamy do lekcji. Kto mi powie, gdzie toczy się akcja lektury i kto jest głównym bohaterem? Mogę ja powiedzieć, proszę pani? Proszę, Julka. A więc głównym bohaterem lektury jest... Kubuś! Sorki, talerz mi spadł. Dobrze, że się nie rozbił. Nie, to nie jest dobra odpowiedź. To nie był Kubuś. Ja mogę odpowiedzieć. Chodzi o Julka. Co? Ale ja to właśnie chciałam powiedzieć. Bardzo dobrze. Dobrze, to przejdźmy sobie dalej. Julka, Tola, skupcie się. Hej, dziewczyny! Lenka, idź stąd, mamy lekcję online. Wiem, mogę posłuchać? Będę cicho, obiecuję. No dobra, ale bądź cicho. Powiedzcie mi, jakie znacie wiersze Juliana Tuwima? Ja znam Abecadło. Ktoś jeszcze? Ja znam Juliana Tuwima. Mama mi czytała jego bajki na dobranoc. A kto to? Lenka! Słoń Trąbalski, Zosia Samosia, mogę nawet jakiś pani wyrecytować. O, wiem, o panu Hilarym. Nie, nie trzeba. Biega, krzyczy pan Hilary, gdzie są moje okulary? Miałaś być cicho. Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Okej, okej, wystarczy. Nie wiem, kim jesteś, ale zasługujesz na szóstkę.
Jej, dostałam szóstkę, babciu, dostałam szóstkę! Lenka, Kubuś, chodźcie do mnie. Nauczę was prostego mnożenia. Musicie się nauczyć tabliczki mnożenia. Na przykład, ile to jest 2 razy 1? Czyli 1 i 1. 1 i 1 to będzie 11. Nie, Lenka, to nie 11. Może ty spróbujesz, Kubuś? 1 i 1 to będzie 1. Nie, Kubuś, to nie jest 1. Mamo, ty chyba sama nie wiesz, ile to jest i pytasz nas. Oczywiście, że wiem. No właśnie, ty wcale nie wiesz, ile to jest 2 razy 1. Co wy w ogóle gadacie? To 2. No dobrze, a teraz mi powiedzcie, ile to jest 2 razy 2. Znowu nie wiesz, ile to jest? Wiem! Mama nie wie, ile to jest 2 razy 2. Nieprawda, to 4. A jednak wiesz. Och, jak dobrze, że za 2 tygodnie idziecie do przedszkola. To nauczanie jest naprawdę męczące. Iza, słyszałaś to? Co takiego? Dzieciaki nie pójdą do szkoły jeszcze przez 2 miesiące. Co? 2 miesiące? Juhu, 2 miesiące w domu! Hej, widzieliście pracę Zosi? Dostała 5 za ten obraz. O, świetnie! Co? Przecież to moje dzieło! Dzięki za obejrzenie filmu. Jeżeli chcecie kolejne odcinki, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia, pa pa!